Bardzo się zżyliśmy, rozmawiamy. Ja w sumie z każdym mogę rozmawiać na, na wszystkie tematy i jest naprawdę super.
Na maksa się <laughs> w ogóle cały czas spędzaliśmy ze sobą razem czas. W ogóle mamy konwersację na Facebooku, w której dwadzieścia cztery na dobę, nawet jak tu nie jesteśmy, cały czas ze sobą piszemy, wysyłamy zdjęcia, w ogóle filmiki, jest mega, mega fajny klimat.
Jak patrzę na mój telefon i widzę osiemdziesiąt powiadomień o wiadomościach na właśnie naszej grupie, to przyznam szczerze, że nieraz mam ochotę wyrzucić telefon przez okno, jak mam to wszystko czytać. Ale tak, udało się, jest świetnie. Świetnie się wszyscy razem bawimy, wspieramy siebie nawzajem, to jest piękne.
<laughs> Widzę, że ktoś tutaj się nieźle wyklepał. Tak, mamy wspólną konwersację na Facebooku, w której dzień i noc zawsze ktoś jest aktywny, zawsze z kimś można porozmawiać. Także jak masz problem, piszesz na live'ową grupę i na pewno ktoś go rozwiąże.
Powiem szczerze, że em, jeszcze nie widziałam w żadnym programie takich e, zażyłości i takich e, kontaktów, jakie my mamy. Poza tym, że jesteśmy tutaj w programie, mamy cały czas ze sobą kontakt praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę, e, też przez Facebooka. Także naprawdę rzadko się zdarza, żeby ludzie się tak fajnie integrowali. Także to jest naprawdę mega, mega fajna sprawa.
Zdążyłem się przywiązać do grupy. Zresztą stanowiliśmy od początku jakoś, e, mówię zwłaszcza o drużynie własnej, czyli Tomsona i Barona. Stanowiliśmy prawdziwą paczkę.
Tobiasz, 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 la, la, la.
No właśnie, właśnie, tu o tym mowa. <laughs>